Wiecie, jak zdobyć Tytana Clockmana w tej grze? O, właśnie tego Clockmana. Tyle. I tu masz takiego pięknego Clockmana. Oczy Clockmana, co, co, co to tam jest zegarek. I wiecie, co on robi? Jakiś kloc ma, a nie to robi. Zobaczcie, żeby go zdobyć, musimy być, wejść na to. Wybieram sobie najszybszą postać oczywiście. No i lecimy. Żeby go zdobyć, musimy tam na koniec mapy. Lecimy! Lecę! Zaraz włączam boosta! Dzień dobry! Tu macie to. To jest część naszego zegareczka. Nie można oczywiście do niej wejść, bo to, to jest szklane po prostu. Dlatego możecie sobie tutaj go odebrać, już go oczywiście odebrałem. Dlatego to wszystko z dzisiejszego odcinka. Pa, pa. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Pa, pa. Pamiętajcie, że odcinki są bardzo późno. Ostatnio. Więc tylko dajemy. Dajemy cię. Pa, pa.